W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Ja mojemu trenerowi nadmieniłem, Olegowi, że Kliczko jest to bokser niepokonany, bo przegrał tylko przez dwa kontuzje. U niego uważam, że jest niepokonany. My jesteśmy bardzo przygotowani do niego. Tak samo chciałem podziękować mediom, że zawsze żeście dali nam great support. Tak samo naszemu Big Bossowi z Polsatu, Mr. Soladowi, od 6 lat zawsze kupował wszystkie nasze walki z Tomkiem. To chcę bardzo podziękować. Tak samo go zaprosić na galę. Dziękuję. Dziękuję.